Chyba nie ma takiego czasu, kiedy kino historyczne ma się źle, kiedy opowieści o najważniejszych bitwach, wojnach i potyczkach są niepopularne i nie trafiają do kin. Nie inaczej jest oczywiście w 2019 roku, gdy dostaliśmy Midway, czyli o jednej z najważniejszych bitw z punktu widzenia Amerykanów i II wojny światowej. Dla nas może Polaków nie bardzo, bo nie mieliśmy dostępu do oceanu, ale spokojnie, gdybyśmy mieli, na pewno byśmy w tej bitwie brali udział. Co najważniejsze z tego filmu do zapamiętania? Że nie tylko Polacy mają problem, żeby zrobić dobry film historyczny. Jak wspomniałem, Midway opowiada historię bitwy na Pacyfiku pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Japończykami, która przeważyła szalę zwycięstwa na stronę Amerykanów. Do tej bitwy Japończycy zdawali się wygrywać, mieli lepszą pozycję strategicznie, zatem jest to ważna bitwa, ponieważ ona przechyliła i pokazała, że Ameryka także na oceanie ma sporo siły i może przejść do ofensywy po tym, co się stało w Pearl Harbor, jak została zaatakowana i tak dalej. Jednocześnie nie jest to pierwszy film, który opowiada o bitwie o Midway, bo w latach 70. dostaliśmy film z Charltonem Hestonem, ponieważ jest to bardzo istotny z punktu widzenia Amerykanów, bardzo popularna, <laughs> można powiedzieć, bitwa, tak samo jak Pearl Harbor, tak samo Midway, jak i jest kilka innych takich miejsc i wydarzeń, które w amerykańskiej historii, także popkulturowej, są istotne. Podobnie jak Wietnam i opowiadanie o tym, jak Amerykanom się nie udało za bardzo podbić i przekonać Wietnam, że komunizm jest zły. W tym momencie ja muszę zaznaczyć, że z jednej strony ja uwielbiam kino, które jest naprawdę epickie, jeżeli chodzi o historyczne opowieści, mimo tego, że wiadomo, mamy tam upychania mnóstwo bzdurek, mnóstwo pseudopatriotyzmu, mnóstwo głupiego patriotyzmu i to potrafi mi nawet nie przeszkadzać, jeżeli trafi się nam świetny reżyser, który ma na przykład genialne wyczucie i na przykład niedawno mieliśmy Przełęcz Ocalonych reżyserowaną przez Mela Gibsona, gdzie mieliśmy o tym, jak to cudownie chrześcijanin potrafi ratować ludzi, ale cała część, która była poświęcona bitwie i walce, była wyreżyserowana genialnie i Gibson jako reżyser potrafił oszukać, zmienić nas i tak naprawdę ukryć mnóstwo fajnych ideologicznych znaczeń, ponieważ świetnie ekranizował sceny batalistyczne. Zatem to nie musi być rewizjonistyczna wizja historii, czyli Oliver Stone opowiadający o Wietnamie. To może być szeregowiec Ryan, a ja wciąż będę się dobrze bawił. Pytanie zatem, czy Midway jest bliżej do szeregowca Ryana, czy bliżej do do Olivera Stone'a i na przykład Urodzonego 4 lipca. Zdecydowanie, zdecydowanie Midway bliżej do Szeregowca, a tak naprawdę najbliżej temu filmowi do Pearl Harbor. I to Pearl Harbor reżyserowanego przez Michaela Bay'a, tę wersję z Benem Affleckiem, gdzie mamy przystojnego Josha Hartnetta jeszcze i pełno innych cudownych aktorów. Film jest stanowczo za długi, mamy romantyczne wątki, mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo przekłamań historycznych o bardzo złych Japończykach, którzy na przykład bombardują szpitale albo przychodnie, co się oczywiście nie wydarzyło. Zatem niestety ten film, czyli Midway, idzie w stronę Pearl Harbor, a nie w stronę nawet chociażby właśnie Szeregowca Ryana, jeżeli chodzi o próbę bycia zgodnym z historią. I ja w tym momencie zaznaczam, ja nie będę teraz mówił wam, dobra, Midway oszukało tutaj, tutaj, tutaj. Odrzućmy to na bok. Odrzućmy to na bok, ponieważ ja nie będę patrzył na ten film, musi być 100% zgodny z historią, inaczej bla bla bla. Bo nie o to też chodzi. Nie każdy film historyczny musi pokazać każdą postać, nie każdy film historyczny musi pokazać każdą stronę i tak dalej. Doskonale to rozumiemy, ja to doskonale rozumiem i nie będę wyrzucał tego przeciwko filmowi. Bardziej opowiem o ciekawostkach, które z tym są związane, czyli w jaki sposób ukazujemy jedną, drugą stronę, jak budujemy bohaterów i tak dalej.
The Japanese are planning something bigger.
So what's the target?
We believe it's Midway.
I w tym momencie chyba trzeba wspomnieć o najważniejszej ikonie związanej z tym filmie, czyli reżyserze, który zrobił nam 10 tysięcy lat przed naszą erą, Pojutrze, Dzień Niepodległości, Godzillę. Facet, który tak naprawdę robi kino wybuchowe i to jest jego ulubiona część. Ale to ciekawe, on o Midway chciał opowiedzieć już od lat 90., męczył się długo, żeby zebrać na to fundusze. Dostał je tak naprawdę jakoś tak szemranymi drogami, bo żadne duże studio nie chciało tego zrobić tak, jak on to widział. W końcu uzbierał 25 baniek od chińskich producentów, dostał część od jakichś takich mniejszych producentów w Stanach Zjednoczonych i udało mu się to zrobić, mimo tego, że musiał przyciąć mocno na budżecie. Zatem mamy kolesia, który specjalizuje się w wybuchach, w destrukcji i tak dalej, ale nigdy nie był znany z dobrego opowiadania historii, który bierze się za ważną historię, ale jednocześnie za dużą bitwę. Bardzo podobne do Baya, który znany jest z wybuchów, a wziął się za budowanie patriotyzmu w Pearl Harbor. I jeżeli oglądałeś coś Emmericha, a szczególnie Dzień Niepodległości, to będziesz troszeczkę, moim zdaniem, śmiał się z tego, jak budowane są niektóre postaci. Dostaliśmy tutaj chociażby stereotyp, który był cudownie rozegrany w Dniu Niepodległości, gdzie mamy dwójkę pilotów, jeden jest bardzo buńczuczny, drugi jest bardzo fajny i bardzo kocha żyć, więc umiera. No i oczywiście tu dostajemy to samo, mamy dwójkę postaci, którzy są przyjaciółmi, ale jeden z nich umiera, dzięki czemu mamy jeszcze lepszą motywację dla naszego głównego bohatera, żeby on się zemścił. Tyle, że w naszym Dniu Niepodległości dostaliśmy chociaż jedną scenę, gdzie Will Smith ze swoim białym kolegą cieszą się i w ogóle żartują, a tutaj nie dostaliśmy żadnej, tylko mamy to robione ekspozycją, zdjęciami i potem jeszcze więcej i jeszcze więcej i jeszcze więcej ekspozycji. I dla mnie Midway to jest właściwie dokładnie to. Zepsuta scena dialogu, ohydna ekspozycja, Niezła scena batalistyczna. Ohydne tłumaczenie, kto jest dobry, a kto jest zły. Fajna scena batalistyczna. Tłumaczenie jeszcze więcej i dodatkowe próba małego żartu i całkiem niezła scena batalistyczna. Więc ja nie będę hejtował tego filmu w 100%, mimo tego, że jestem przekonany, że znajdą się osoby, które powiedzą: o Jezus Maria. Bo jeżeli wyjdziesz z tego filmu i powiesz, wynudziłem się, sceny były nudne, nie dostałem niczego nowego, czego nie widziałem ponad 10 lat temu, a ponad 20 lat temu na Pearl Harbor. W dodatku łopatologia tłumaczenia pewnych scen mnie denerwowała i wręcz obrażała. I będziesz miał rację, bo są to takie sceny, jak na przykład, nie spoilując <laughs> właściwie co się dzieje, nagle wchodzi koleś do pokoju pełnego generałów i mówi: ktoś tam się wycofuje. Generał na niego patrzy, patrzą na siebie, wszyscy zaczynają się cieszyć, uściskiwać sobie ręce. Generał podchodzi do tego kolesia, jest zbliżenie na niego, on podaje rękę i mówi: wygraliśmy. A ja w tym momencie mówię, po co? Naprawdę, po co? Z punktu widzenia reżysera to samo ujęcie, to uściśnięcie ręki, okej, visual storytelling. Utrzymanie tego i powiedzenie jeszcze wygraliśmy zakłada, że widz nie zrozumiał wcześniejszej informacji. Oni się wycofują, nie zrozumiał radości generałów w tym pomieszczeniu, nie zrozumiał uścisku ręki i uśmiechu, więc my musimy mu jeszcze bardziej łopatologicznie wytłumaczyć. I takich scen niestety jest bardzo dużo. Mamy właśnie tego naszego głównego bohatera, który, jego przyjaciel umarł, więc on wraca i ma jedną scenę. On był moim najlepszym przyjacielem. Potem mamy scenę z jego żoną, gdzie oni są najlepszymi przyjaciółmi. On jest ojcem chrzestnym dziecka tej drugiej babki. Znają się, on był jego świadkiem i tak dalej, więc znają się x lat. I mamy scenę, w której ta żona przychodzi do tego naszego głównego bohatera i zaczyna mu mówić, że no, on miał, ja go odwodziłam, żeby był tym a tym, bo dzięki temu myślałam, że przeżyje. Ja mówię, no ale jeżeli oni się znają x lat, to oni to już 1000 razy przerabiali. To nie jest coś nowego, co ona mu mówi. To w ogóle nie ma sensu, a potem dostajemy kolejną scenę, gdzie on znowu, nagle tym razem przed innymi żołnierzami mówi: no, to był mój przyjaciel i ten przyjaciel był bardzo fajny. Co z tego, że nie dostaliśmy właściwie żadnej sceny ich chemii, ja będę wam opowiadał, jaki jest fajny. I to jest niestety poziom łopatologii, jaką dostajemy w tym filmie. Za każdym razem, gdy tylko lądujemy, mamy tutaj mnóstwo lotników, którzy strzelają, bombardują i tak dalej, no to w momencie, w którym schodzimy na ziemię, to robi się dużo, dużo, dużo gorzej. Można też narzekać na efekty specjalne, chociaż momentami, moim zdaniem, czuć tutaj rękę Emmericha, który potrafi reżyserować dobrą pogoń, dobre sceny akcji, chociaż jeżeli naprawdę znasz jego filmy, no to nie będzie ci łatwo odrzucić skojarzenie z tym, że kurna, ten pościg, który tutaj się dzieje, bardzo mi przypomina pościg za Willem Smithem w Dniu Niepodległości na samym początku filmu. I mówi sobie, oj, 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 to mi się nie podoba, to mi się bardzo nie podoba. Jeżeli chodzi o same efekty, to czasami jest jeden problem. Jeden problem, który Który sprowadza się, okej, ja rozumiem, że budżet nie był największy, ale dla mnie największym problemem efekciarskim jest to, że są one bardzo czyste. I nawet jeżeli chciałem przymykać oko, mówić okej, rozumiem, że efekty, ale jestem bardzo tolerancyjny. No to w momentach, które patrzyłem, czemu to wszystko tak błyszczy, czemu to jest wszystko takie czyste, czemu jak coś się pali, to ja nie czuję, to ja nie widzę tego brudu przenoszącego się na aktorów, czemu to wszystko jest takie nieskazitelne, albo czemu to wszystko tak błyszczy. Tak jakby to były nowiutkie samoloty i tak dalej. Niestety, po tym jak dostaliśmy genialnego Christophera Nolana, który przepięknie zajął się w Dunkierce pokazaniem także pojedynków ludzi siedzących w samolotach, on faktycznie ich kręcił w samolotach i tak dalej, to moim zdaniem poprzeczka jest bardzo wysoko postawiona i bardzo mało czasu minęło, żebyśmy zapomnieli o tym, jak to robić. Zatem w tym przypadku jest troszeczkę taki spadek, no niestety. Ale te efekty właśnie w takich momentach, gdy błyszczą, gdy ja widzę, że to jest zbyt ładne, jak na drugą wojnę światową, które mamy statki i tak dalej, które są już zniszczone, albo nawet nie zniszczone, po prostu użytkowane. To wygląda, jakby to było nówki. I mamy też takie sceny, że ja w pewnym momencie po prostu złapałem się za głowę, ponieważ oglądam scenę, gdzie mamy ujęcie lądowania i nagle jedna jednostka ma podbiec do drugiej i Jezu, jaka to jest źle biegnąca jednostka. Ohohoho. Ale to są rzeczy, które mogą wam przeszkadzać, ale nie muszą. Głównym problemem tego filmu będzie właśnie to, że on skacze, jest za długi, nie rozumie, jak zakończyć, bo on się kończy w bardzo zły sposób. Ja rozumiem historyczne, na końcu mamy, wiecie, są takie, ten człowiek zrobił to i to, ten to i to. Super, nie mam z tym żadnego problemu, bardzo fajnie, ale zakończmy ten film lepiej, na przykład takim mocnym pierdzielnięciem i swoją drogą ta scena, o której opowiadałem, z tym uściśnięciem ręki, gdyby ona była kończącą sceną całego filmu, to ja bym się czuł dużo lepiej, miałbym takie poczucie i w ogóle, a niestety potem mamy dłużyzna. Chciałem naprawdę, żeby to była taka miła, naprawdę bezrefleksyjna zabawa. Niestety tego nie dostałem. Ale mam tutaj jeszcze jedną rzecz, gdzie parsknąłem śmiechem jak głupi. Mamy historię Midway. Okej, mamy Aarona Eckharta, który jest genialnym tutaj pilotem bombowca, super. Zresztą jeżeli chodzi o aktorów, mamy tutaj także Patricka Wilsona, który całkiem nieźle się spisuje. Mamy Woody'ego Harrelsona, który ma całkiem dobrze dopasowaną perukę i mamy Eda Skreina, tego kolesia, który grał w Deadpoolu złego, w Deadpoolu jedynce, który tak bardzo nie sprawdza się jako główna pozytywna postać. On jest głównym pozytywnym facetem, który jak za każdym razem jak do kogokolwiek mówi, to ty masz ochotę zaznaczyć, kiedy on zdradzi i będzie po stronie Japończyków. Tak bardzo jest, nie wiem, czy to jest miscasting, czy on za bardzo próbuje, on nie umie <laughs> chyba za bardzo być dobrym i to kurna nie gra. Nawet ten Josh Hartnett w Pearl Harbor swoją niewinną mordką sprzedawał wszystko lepiej, nawet Ben Affleck zresztą też, a tutaj Ed Skrein jest beznadziejny. Zresztą jest także Jonas Brother 1, który Gra dokładnie tak, jakby to był teledysk, więc tu mamy znowu, mamy taki dziwny tutaj miks. Mamy Woody'ego i Patricka, którzy mają naprawdę dobre sceny i ja nawet w kilku momentach się zaśmiałem uczciwie. Mamy potem Eda Skreina, który sprawia, że ty się krzywisz, mówisz, on powinien być zły w tym filmie. Mamy Dennisa Quaida, który jest okej. I mamy potem tego Jonasa, który gra jak w teledysku Over the Top, ma pseudo zapuszczony wąs i myśli, że dzięki temu jest mężczyzną i oglądasz go i mówisz, Jezu, czy to jest komedia, czy to są jakieś kurna masz? Więc znowu skacze ci po prostu dobra scena, ohydna scena i tak dalej. Ale miałem powiedzieć, co tutaj jest takiego zabawnego. Nagle nasz Aaron Eckhart spada gdzieś na terytorium Chin, które jest okupowane przez Japończyków. Okej, dobra, spada. Dlaczego to jest istotne dla Midway? Nie jest kompletnie, ale wiemy, zrobimy sobie tutaj troszeczkę aktu, zrobimy z tego 20-30 minut filmu. Spoko, niepotrzebne, psuje tempo filmu. Nieważne, rozumiem, że z jakiegoś powodu musimy to zrobić. No i on ląduje gdzieś, trafia do jakiejś wioski, wszyscy go otaczają z gnatami, w ogóle, ło! I trafia się oczywiście jeden nauczyciel, który zna angielski, zaczynają rozmawiać i w pewnym momencie on tam mówi, że o, ja zbombardowałem Tokio, ja zniszczyłem Japończyków, uuu, i w ogóle. No i oni tam zaczynają dyskutować i w momencie, w którym i wychodzi, że to jest prawda, że on faktycznie bombardował Japonię, nagle się wszyscy ludzie nagle mówią, Japonię bombardujesz, o, kochamy cię, zaczynają go tulić i tak dalej. I to jest tak cudownie scena niepotrzebna, ale jest tak jednocześnie pięknie propagandowa właśnie. Biedni Chińczycy, którzy są mordowani przez ohydnych Japończyków, bo ta scena się tutaj nie kończy. Oni sobie zaczynają iść dalej, Aaron Eckhart daje komuś zapalniczkę, kochają się, wiecie, przytulają i nagle nadlatują źli Chińczycy i bombardują ludność cywilną. I tak, o kurna, i w ogóle. I na końcu jeszcze wracamy z wielką karteczką z tekstem, że Japończycy zabili 250 tysięcy Chińczyków biednych. I ja tak, okej, i ja tutaj nie mówię, że to nie jest prawda, że to nie jest prawda historyczna, ale co to ma się do Midway? Nic nie ma się do Midway. Dlaczego to jest? Ciężko mi nie uwierzyć, że te 25 baniek, które wyszło od chińskich producentów, nie wpłynęły na to, by film, który trwa 130 minut, dostał dobre 10-15 tylko i wyłącznie po to, byśmy wyjaśnili to, jak bardzo źle byli traktowani także Chińczycy. Czy jest to właśnie potrzebne dla samego filmu Midway? Ani trochę. Czy gdyby to wyciąć, film by się zmienił? Ani trochę. Czy byłby lepszy, jeśli chodzi chociażby o napięcie, o tempo i o dynamikę, która sprawia, że ty w kinie bawisz się lepiej? Oj tak!
We need to throw a punch so they know what it feels like to be hit.
Nagadałem się i muszę przyznać, to jest cudowne w takich filmach. Ja naprawdę uwielbiam to w takich filmach historycznych, że im lepiej znasz historię, albo im nawet nie musisz do końca znać historię, ale znasz mechanizmy budowania filmów, że od razu zauważasz, gdzie są pewne sztuczki negatywne i pozytywne, gdzie właśnie dostajemy bohatera, który mówi, że ja do tej pory nie martwiłem się o życie innych, a teraz się martwię o życie innych. Albo Eda Skreina, który musi mówić, nagle motywować ludzi do tego, że oni będą walczyć za Amerykę. I jest w ogóle jeden taki, Jezu, najgorsza rzecz, jaka jest w tym filmie. Najgorsza. Przepraszam, ale przypominam sobie coraz więcej i film, który moim zdaniem powinien dostać recenzję 5 minut, już ma pewnie z 20.
Ale najgorsza rzecz, na samiutkim końcu mamy tą bitwę i w ogóle już tam wracamy na nasz amerykański lotniskowiec, ci ten ranny, ten nie żyje, ci wypadł, wszystko i w ogóle tulimy się. Jeden przyjaciel, który w ogóle nie ma relacji przyjacielskiej, źle pokazana jest ta relacja Eda Skreina, czyli jednego z tych naszych głównych bohaterów, i on na niego czeka i mija wieczór, jest coraz ciemniej, zachodzi słońce, mamy ujęcie tego lotniskowca na zachodzące słońce i ja już mówię, o, i on temu tak patrzy na to słońce, patrzy, no dobra, to ja już nie czekam, wracam. I już wchodzę do drzwi i słyszę motor, motor po prostu naszego kochanego Eda Skreina i w tym momencie mogę wypowiedzieć to zdanie, że dzięki takim ludziom jak Ed Skrein, to my wygramy tę wojnę. Ja tak, o Jezus Maria, po co? Po co nam to? Ja jeszcze rozumiem visual storytelling. Nawet jeżeli to jest prawda, że Ed Skrein i tego typu ludzie są najlepsi, najfajniejsi. Po cholerę ty traktujesz widza jak skończonego debila, któremu trzeba powiedzieć: Ed Skrein bohaterem jest. No kurna, Słowacki wielkim poetą był. No ja pierdzielę. Ale to jest tak over the top i tak patetyczne, ale niestety śmiesznie patetyczne, że przeskakujemy z wow, wkręcam się, czuję się dobrze i tak dalej, do śmieję się z tego i bawię się dobrze na tym filmie, ale nie z tych powodów, z których powinienem. Trzeba umieć zagrać po tej cienkiej linii, po której świetnie chodził Spielberg, po której potrafi chodzić Mel Gibson, nawet w Braveheart. Przecież tam też patosu jest od cholery. To jest trudny temat, ale trzeba go umieć ugryźć. Niestety Roland Emmerich, pomimo 20 lat opowiadania tego samego filmu o białym facecie w średnim wieku, który nosi okulary, który nie najlepiej się dogaduje z innymi ludźmi, najczęściej ma jeszcze byłą żonę albo byłą dziewczynę, który ratuje świat. Czy to jest John Cusack, czy to jest Jeff Goldblum, czy to jest chociażby Matthew Broderick. Dobra. Nagadałem się, mam mnóstwo tych rzeczy, które w tym filmie były, które sprawiały, że ja parsknąłem nie raz, nie dwa, nie trzy, nie 10 śmiechem. I w jednym momencie chyba wyłapałem nawet, że w tłumaczeniu było 4 June, a dostaliśmy takie jebitne litery 4 lipca. Mówię, o nie, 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 nie. Potwierdźcie swoją drogą, jak widzieliście ten film, czy faktycznie tak jest, bo jestem prawie pewny i nawet przeszkadzałem ludziom obok, pytając, ludzie, czy tam jest napisane 4 lipca, a oni mówili, nie zwróciliśmy uwagi. To pokazuje, jak bardzo koncentrowali się na filmie, bo ten film nie sprawiał, że ty się skoncentrujesz, tylko bardziej będziesz śmiał się, a nie będziesz po prostu w pełni trzymał się fotela. Nagadałem się, dziękuję wam za obejrzenie, czekam na wasze komentarze, co wy sądzicie, albo jakie macie ulubione, albo ulubione śmieszne filmy wojenne. Nie mam pojęcia, do jakiej klasyfikacji <laughs> zaliczyć ten Midway nasz kochany. W każdym razie dziękuję za obejrzenie, zapraszam do subskrybowania kanału i do kliknięcia tego dzwoneczka, który gdzieś tutaj chodzi, bo dzięki temu dostajecie powiadomienia i wiecie o kolejnych moich filmikach. A ja mam nadzieję, że zobaczę się z wami następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie!